A oto kolejny odcinek zagrajmy w tajemnicze Złote Miasta. No, trójka naszych dzielnych bohaterów została rozdzielona. Każdy będzie działał tutaj przynajmniej przez jakiś czas we własnym zakresie. Tao za wiele nie może zrobić, tak? Esteban, aha, Esteban też za wiele nie może zrobić. No to znowu cała nadzieja w Zii. Tak jak już ostatnio mówiłem, Zia ostatnio wykonuje najtrudniejsze misje. Albo jedyne możliwe misje. Tutaj jakiś guziczek mogę wcisnąć, więc może... A, czasówka. Tutaj dla Estebana się robi jakieś przejście. Zobaczmy. Tylko ostrożnie, bo tu widziałem, ktoś chodził, ale... Aha, dobra, jest okej. No i teraz tak. Esteban czy Zia? Jeżeli poszłaby Zia, ona się tu może przycisnąć, może sobie iść tędy, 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 tędy. Tu są jakieś nieaktywne dźwignie, urządzenie słoneczne, zamknięte drzwi. No to tutaj taki ślepy zaułek. A Esteban jakby poszedł, to... No to problemy Najmana tutaj są i to takie... Dobra, tu są jacyś goście. Dobra, teraz by można było iść. A nie, chociaż ja wiem, szybko się odwrócił ten koleś. Ilu tu w ogóle ich jest? Oj, to będzie problematyczne, widzę już. To będzie problematyczne. Tu są zwoje do wzięcia w narożniku, tu jakieś do wzięcia, tu do wzięcia, tu do wzięcia. Jeszcze raz, czy ja tędy mogę iść? Jeżeli on się odwraca, ja idę tędy. Nie, dam radę, luzik. Pójdę tędy, tu trochę poczekam, pójdę za nim dalej. Pójdę, pójdę szybko, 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 ten się nie odwraca. Pójdę tu. Aha, tu żeby się nie nadziać. Pójdę tu, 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 tu. Dobra, luzik. Weźmiemy zwoje, weźmiemy zwoje. Powinno być dobrze. Powinno być dobrze, tylko ten start tutaj. I teraz. Okej. Na razie po prostu trzeba iść. O i tutaj trzeba poczekać chwilę. I teraz ten gościu chyba, okej. Pójdę sobie tutaj, wszystko zbiorę. Zdążę, zdążę? Zdążę, łatwo. Dobra, wyglądało groźnie, bo tylu ich tam chodziło, ale udało się. Tutaj nawet coś mogę sobie zebrać. No ale pewnie trzeba będzie te dźwignie jakoś aktywować. Zobaczymy, co się stanie. Ta. Czyli tak, czyli Zia. Czyli Zia, bo patrzyliśmy, że ona tu ma dostęp do tych dźwigni i te dźwignie pewnie będą przestawiać kładki. O, i jakby Esteban tutaj przeszedł po nich, to miałby już dostęp do urządzenia słonecznego i miałby w ogóle dostęp, już by miał dostęp od razu tutaj. Tu są drzwi zamknięte, tu jest urządzenie słoneczne, ale nieaktywne. No ale dobra, dobra, tu już coś będzie można porobić. Na pewno Zia może dotrzeć do dźwigni, więc zajmijmy się tym od razu. Tu są zwoje, też takie pergaminy dla Zii, ale tutaj pewnie...
No nie, tutaj było zamknięte. Dobra, no to zobaczmy dźwignię. W takim razie, pomalutku. Ta dźwignia jest odpowiedzialna za te trzy kładki z lewej i nawet są już nieźle ułożone, co? Nawet są już nieźle ułożone, okej, to pamiętajmy. Druga dźwignia odpowiada za kładki te w rogu, też są nieźle ułożone. Od razu się tutaj wyjście tworzy. Zobaczmy, ta dźwignia jest odpowiedzialna za... Okej. Tutaj jakbyśmy potrzebowali wejścia. Tutaj, dobra, zapamiętajmy. Ta jest odpowiedzialna za te trzy. Tu przejście od razu, tu tylko tego brakuje. Zaraz, te trzy, a te trzy tutaj to ustawiało. Jest zrobione, to proste było. No to akurat w ogóle bez użycia ostatniej dźwigni, bez użycia nawet pierwszej dźwigni. Dobrze poszło. Czyli tu sobie pozbieram i tu było to urządzenie słoneczne, tak? Dam radę sięgnąć? Dam radę sięgnąć. Zobaczmy, co się stanie. Co się stanie? Aha, dobra. Tu może Zia przejść. Pytanie, czy chcemy iść najpierw Estebanem? Ale Estebanem tutaj patrzyliśmy, że jest, no właśnie, nieaktywne urządzenie słoneczne i dalej zamknięte drzwi. Więc tu za wiele nie zrobimy. A jeżeli Zia by poszła, to ona by mogła pozbierać tutaj masę pergaminów. Jest jakaś płytka, no to warto by było sprawdzić. Jest w ogóle skrzynka z orychalku. Tu są dźwignie, ale nie ma dostępu. Jakiś guzik, nie ma dostępu. Dobra, zobaczymy, co robi ta płytka. Przy okazji zbierzemy masę pergaminów. To sobie wezmę, tak chaotycznie porozrzucane. Ale dużo tego, dużo tego. Wydawało się na początku, o, 88 pergaminów do zebrania, już mamy 58. I tutaj... Aha, no to teraz Esteban w takim razie. A Tao siedzi i się leni. No ale nie ma wyboru. Tao nic tutaj na razie nie zrobi. Dobra, no spokojnie. Co tu się dzieje? Ten się odwraca, można by przechodzić. Aha, tylko tak, żeby się na tego gościa nie władować. No to trzeba znaleźć jakiś dobry moment. Może teraz on sobie pójdzie, ten się odwróci, teraz pójdę. Schowam się tu. Tam na dole jest to urządzenie słoneczne, tak? Więc fajnie by było... Ten się tu odwraca, ten się... O kurde, nie chciałem. Myślałem, że tryb kamery jest włączony, ale się okazuje, że mogłem przejść. Jakoś ten taki niemrawy się wydaje. Może jak bliżej bym podszedł. Myślałem, że mam tryb kamery. Okej. Pójdę do tego urządzenia słonecznego po prostu. I zobaczymy, co to robi. Na pergaminy zaraz sobie zbiorę.
Aha, to jest przejście dla Estebana też dalej. No to zostajemy przy Estebanie w takim razie. Niech się ten odwróci. Ja sobie tu wezmę to, schowam się tu. I teraz dalej, żeby przejść, no nie powinno być problemów, tylko niech ten sobie pójdzie stąd. Ten się później też odwróci i powinien być luz. Okej. Jest guziczek, zobaczmy, są dźwignie, jest płytka, no tutaj dużo rzeczy. Znaczy tak, guziczek możemy wcisnąć. Jeżeli to nie będzie czasówka, no to coś już zrobi. Jest czasówka. Zia może przejść. Czy Zia chce tam przejść szybko? Niech przejdzie. Ła. Jestem tu. Jakby co, to jeszcze raz wciśniemy guzik i się wróci. Ale skoro już tu jestem... Aha, jest jakiś inny przycisk, potrzebujemy klucza. A tu jest klucz. Ale żeby zdobyć klucz, potrzebujemy papugę Tao. A Tao nie ma wciąż przejścia, chyba że ten guzik mu umożliwi przejście. Zobaczmy. Czy ten guzik... Tak! Tu jest czasówka dla Tao. Tylko żeby się nie nadział tam na tego strażnika. No nie, tu luz. Dobra, on niech tutaj sobie będzie. No i teraz każdy coś może robić w sumie. Jeżeli byśmy się skupili na Tao, no to można by to wszystko pozbierać, pozbierać, tu się schować, pójść dalej, zdobyć kluczyk, siedząc w beczce na przykład, iść gdzieś tutaj, iść gdzieś tutaj. Aha, i dojść do zagadki, wcisnąć przycisk można by. No Tao tutaj ma naprawdę teraz niezłe perspektywy. O, i może być nawet potrzebny tutaj do dźwigni, które na razie są nieaktywne. Dobra, a Zia? Zia musi czekać, aż Tao zdobędzie kluczyk, tak? Ha, ja teraz się nie mogę w ogóle przełączać. No dobra, to skupmy się na Tao. Skoro się nie mogę przełączać, tylko już ostrożnie. Tutaj ktoś chodzi? Nie, tu nikt nie chodzi. Tylko ci po prostu zmieniają pozę. Okej, poczekajmy, niech ten się odwróci. Okej, ten się tu patrzy. No i teraz momencik. Tu jest pudło. Aha, ten tu chodzi, dobra. Ale on tu długo nie będzie chyba patrzył, co? Tak na oko. Dobra, tu się schowam. Jak się ten odwraca teraz? Jakoś tak na oko dziwacznie, ale tu chyba nic się nie dzieje. Ups, co to był za dźwięk? Tu się schowam. Dobra, bierzemy kluczyk. Mamy kluczyk. Teraz teoretycznie nawet na Ziję można by się przełączyć, ale już skoro Tao... Aha, tu jeszcze są. Skoro Tao teraz Zajmuje się tymi sprawami, to ja sobie pozwolę już skończyć nim tę misję skradankową. O. Dobra, pójdę za tym gościem, schowam się w beczce i pójdę sobie dalej. To łatwe też było. Tu jakaś zagadka, ale to na razie zostawmy w spokoju. Na pewno mogę ten guzik wcisnąć. Aha. Tu są też pergaminy dla Zii. Tu można by się schować. <clears throat> Dobra, ale skoro mamy kluczyk, zobaczmy, co Zia może tym zrobić. Aha, no dobra, dostęp dla Zii, czyli Zia może połączyć się z Tao, jakkolwiek by to nie brzmiało. I oni już tutaj sobie będą, tylko trzeba zachować ostrożność. Mhm. Niech on się odwróci. Nie wiem, jaki on ma zasięg widzenia. Może jakąś lornetkę ma. Ten też niech się odwróci. Tutaj jakiś był? Coś tu się może złego stać? Chyba nie. Nie wiem. Wolę poczekać. Dobra. To może Tao niech też sobie zbierze te pergaminy od razu. Ten się odwrócił. No, ale szybko się odwraca. Poczekajmy jeszcze. Nie wiem, po co ta skrzynia tu w ogóle jest. 88, wszystkie mamy. Wszystkie mamy pergaminy. Trzeba jakoś dorwać jeszcze skrzynkę i znaleźć wyjście. Ale wyjście pewnie tu będzie, bo tutaj się szykuje jakaś taka zagadka, nie? A zazwyczaj tak jest, że pod koniec misji są zagadki takie obrazkowe. Okej. Co tutaj w ogóle te... Aha, to są dźwignie, ale nieaktywne. Tu są dźwignie, ale nieaktywne. Tu będzie pewnie wyjście. Dźwignie, ale nieaktywne. Tu jest skrzynka. Esteban może stanąć na płytce, dobra. Może to aktywuje dźwignię. W ogóle do tych dźwigni ma dostęp i są aktywne też. Podejrzewam, że jak stanę na płytce, tak, dźwignie staną się aktywne. Tu jest w ogóle jakieś od razu takie ładne przejście. A chwila, a te dźwignie Estebanowe? Co one robią? Na przykład ta. Aha, te dwa. Czy to fajnie, żeby było ustawione do skrzynki, nie? A to co robi? A to robi tak.
Tu. Dobra. Zobaczmy tamte dźwignie. Zia, pokaż, co robią te dźwignie 3. Ta dźwignia. Tu jest dostęp do skrzynki. No ładnie się to układa, ale niewiele mi to mówi. Dobra, tu. O, no prawie. Zaraz, zaraz, te Estebanowe mogły jakoś... Tu, chwila, chwila. Jak te Estebanowe działały? Bo tu już... Nie, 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 jeszcze nie idziesz. Nie, to tak nie wyjdzie. A to? Nie. Ale może z tym? Moment, moment. Jakbyśmy to górne przesunęli. Moment, moment. Zia, weź ty tutaj jeszcze raz. Jeżeli byśmy to... O, jest! Jest! Momencik, tylko teraz... Aha, no to luzik, tak jest, Esteban będzie po tamtej stronie, Tao stoi. Damy radę też skrzynkę wtedy bezproblemowo wziąć. Z tego względu, że... A nie, nie damy rady bezproblemowo wziąć. Bo ktoś musi stać na płytce przecież. Momencik, jak to zrobić? A wiem! No to proste przecież. Zia może sobie na przykład stanąć tu. Damy radę to przekręcić Estebanem, damy radę, nie? Bo to było jakoś... O, to. I teraz zrobię z powrotem tak jak było i będzie dobrze. Czyli... Aha, no to nawet można sobie tu iść od razu. Esteban z powrotem przestawi to i to jest to. Łatwo. Dobra, wszystkie pergaminy są, skrzynka jest. Pora na zagadkę w takim razie, czyli tutaj Tao potrzebny. No dajesz. Nie mamy kamienia, także potrzebujemy trzech elementów maksymalnie. Chiński smok wybiera deszcz lub dobrą pogodę. Są trzy elementy. Smok, deszcz, dobra pogoda, pewnie słońce. Smok, smok, symbol deszczu, kojarzymy, to jest to. Tu jest burza, tu jest deszcz i słońce, a tu jest słońce, no i dobrze. To pewnie będzie to tutaj. Tak jest. Aha, jeszcze urządzenie słoneczne, czyli Esteban potrzebny. I mamy wyjście. A to było łatwe nawet, nie? Albo już po prostu nabieram wprawy w tej gierce. O, w tej gierce. A co to jest?
Może to te prawdziwe oczy teraz, których szukali. I co? Tak, no cieszą się. To może to. Tu wszystko dobrze, tu wszystko dobrze. Czas, jaki czas? 15 minut 42 sekundy. Można było w 10 minut zrobić.
From up here you can see everything.
Stąd wszystko widać.
Eyes, the sign,
Oczy, znak i nietoperze, które fruwają wokół niego.
There are little paw prints.
To są małe ślady łap.
Ah, bravo, children.
Brawo, dzieci.
These paw prints are those of a dragon with 6 claws.
To są ślady łap smoka o 6 pazurach.
Tao?
Tao?
Perfect.
Doskonale. A teraz? No teraz będzie jazda.
Watch out!
Uwaga!
The fire of the dragon has shown us the way.
Ogień smoka pokazał drogę.
So that means it's up there?
Czyli to znaczy, że to tam wysoko?
So then we have to go.
A zatem musimy ruszać. Łopanie. Dobrze, że mają tego kondora, nie? A nie, idą pieszo, sorry. <laughs> No tak. Może kondor by nie miał gdzie wylądować. No, może i tak było. Już nie pamiętam tego drugiego sezonu, tego anime.
Look up there.
Spójrzcie w górę.
There's a light up on that mountain.
Na tamtej górze tli się światło.
Oh, I bet we're almost there.
Stawiam, że prawie jesteśmy na miejscu.
The lake is frozen.
Jezioro jest zamarznięte, przejdziemy je.
Careful, Esteban.
Uważaj, Estebanie. Ups. No tak. Estebaniu! No i po smoku, nie? Ups. Patrzcie. Mhm. Cóż za zbieg okoliczności. Niewiarygodne. No, zamiast kondora złotego mają złotego smoka. Technologia złotych miast. Ciąg dalszy.
Oh, look.
Spójrz, tutaj na podłodze.
It's like in the first city.
To jak w pierwszym mieście, pamiętasz?
1, 2.
Raz, dwa, trzy.
No?
Oh.
No, idą. Czyżby kolejna misja była w Złotym Mieście? Bramy miasta. Tak jest, Złote Miasto. Chociaż na razie to nie wygląda na Złote Miasto. Wreszcie znaleźliśmy Złote Miasto. Przypomina mi pierwsze Złote Miasto, pamiętacie? Pamiętam, że się zawaliło. Tym razem niczego nie dotykamy, dobra? Dobrze, Tao, obiecuję. Ale najpierw musimy wymyślić, jak dotrzeć do miasta. No dobra, w następnym odcinku będziemy próbować dotrzeć do miasta. A tymczasem ja was żegnam, trzymajcie się, na razie.